Witam serdecznie. Dzisiaj wybieram się do schronu przeciwlotniczego, który mieści się pod estakadą w Chorzowie. Tą słynną estakadę, co zamkli. Zaraz zobaczycie, tylko dotrę na miejsce. Wszędzie w telewizji bębnią, że estakada w Chorzowie zamknięto, ale mało kto wie, że jest tu podziemny schron przy samej estakadzie. Także właśnie się tam wybieram. Dziękuję Marcinowi, że mi wskazał miejsce. Tu można zobaczyć, ruchu tu nie ma, ale wbiją do środka. Także wchodzimy do środka. Wejście widać niezbyt. Mam latarkę. O, zobaczymy, co tam w środku. Mam nadzieję, że nikogo nie będzie. Jest jakieś rozgałęzienie. Także idę najpierw do przodu. Jakieś rury zostały. Z tego to nie wiadomo. Trochę chyba się to będzie ciągło. No nie, tu już się kończy, ale jest jeszcze jedna odnoga w drugą stronę. Także jeszcze tam pójdę zobaczyć. No i tak jak mówiłem, o, tu jest już zasypane. Drzwi jakieś betonowe. Dobra, wracam się do tej drugiej odnogi. Dobra, tak jak mówiłem, mało chyba kto wie w tym schronie, no, kto wie, to wie, no to tu już było, ale bębnią cały czas, że estakada w Chorzowie zamknięta, a pod estakadą można sobie przejść podziemnym schronem. A tu ktoś opony wywalił, ale można iść jeszcze dalej.
A co tam dalej? Tu już się kończy. Jest jeszcze droga w lewo. O, jeszcze kawałeczek. No nic tu nie ma, wiadomo. Może kiedyś coś było, to wysabrowali. A jeszcze tu zakręt w lewo. Tu drzwi już betonowe, widać. Ciekawe, kurde, betonowe, nie stalowe. O, tu już zasypane. No i tak to wygląda. <laughs> A muszę, kurde, zahaczył kajś. No i dobra. Wychodzę i kto chce, może się tu podjechać, wleźć i zobaczyć na własne oczy, jak to wygląda. No najpierw niech się uprzedzi, czy tu kogoś nie ma, żeby nie miał jakichś potem niespodzianek, jak to mówią. O, jest wejście i wyjście. Tak, schron podziemny zwiedzony. Ja dziękuję wszystkim za uwagę. Jeżeli się komuś podobało, zostawcie, wiadomo, lajki, subskrypcje i do kolejnego razu. Siemanko.